Kot syjamski, 10 najważniejszych informacji. I tak, pogoda, można powiedzieć, troszkę niepasująca do kotów syjamskich, ale pamiętajcie, że koty syjamskie, chociaż niezbyt lubią zimno, jak każde koty, to jednak nawet w takich zimowych warunkach sobie doskonale radzą. Ale przejdźmy do tych 10 najważniejszych informacji. I po pierwsze, oczywiście są to koty, które są bardzo ruchliwe. To jest taki prawdziwy wulkan energii, to kot, który potrzebuje dużo ruchu i oznacza to, że musimy mu tego ruchu zapewnić. Możliwość tego ruchu musimy mu zapewnić, żeby nie sprawiał problemu, żeby na własną łapę nie szukał rozwiązania na tą nudę, ponieważ to może się okazać bardzo dla nas czymś nieprzyjemnym. Więc oczywiście to kot ruchliwy, wulkan energii. Po drugie, to oczywiście koty, które bardzo mocno wiążąc się z opiekunami, są kotami, które źle znoszą samotność. To jeden z tych kotów, który potrzebuje dużo obecności ludzi. To kot bardzo towarzyski, to kot, który potrzebuje po prostu obok siebie człowieka. I bez tego człowieka jest kotem, który jest smutny, który się nudzi, więc to kot, który źle znosi samotność i nie powinien być wybierany przez ludzi, którzy jednak dużo czasu spędzają poza domem. Nie wiem, czy to słyszycie, ale tutaj przyleciało statko ptaków, które bardzo hałasują od godziny. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało, tak samo jak tamta piła. Ale tutaj w tym momencie zapraszam Was na inne kanały, szczególnie na kanał Ciekawostki o Zwierzętach, gdzie o takich ptaszkach bardzo często mówię. Trzecia rzecz to to, że to koty, które potrafią bardzo mocno upominać się o swoje. To jest kot, który gdy nie zapewnimy mu tego, czego on potrzebuje, tego, co uważa, że potrzebuje, to wtedy będzie to kot, który się o to upomni. Będzie to kot, który po prostu zrobi wszystko, żebyśmy zrobili to, co on chce. Dlatego warto o tym pamiętać, że gdy czegoś mu zabraknie, to nam o tym przypomni bardzo dobitnie, bardzo mocno, więc o tym należy pamiętać i o tym, jak zawsze pamiętajmy, kot jest od nas w dużej mierze uzależniony i on ma swoje potrzeby. A kot syjamski potrafi te potrzeby mocno sygnalizować. Czwarta rzecz to oczywiście to, że to jest kot przyjacielski, towarzyski, kot, który lubi towarzystwo, kot, który może na początku w stosunku do mniej znanych osób będzie troszkę zdystansowany, ale bardzo szybko dojdzie do wniosku, że z tym kimś można się bawić, można z nim poszaleć, może ktoś pogłaskać, więc to towarzystwo jak najbardziej, jak najchętniej odnajduje. Również wśród tych innych zwierząt, na przykład zwierząt domowych, to kot przyjacielski i bardzo, bardzo towarzyski. Ale tutaj może z tej chęci, z tego towarzystwa innych zwierząt zrobimy punkt piąty, ponieważ trzeba pamiętać, że pomimo tego, że jest kotem bardzo towarzyskim, lubiącym towarzystwo nie tylko ludzi, ale też zwierząt, to należy pamiętać, że jednak on nadal jest kotem, który lubi być najważniejszy. To nie jest tak, że to jest kot, który w jakikolwiek sposób mógłby być odstawiony na bok, na boczny tor. Nie, on będzie dużo robił rzeczy, żeby być tym najważniejszym. I tu warto pamiętać, że jeśli będziemy mieć na przykład dwa koty, które lubią być najważniejsze, to może dochodzić do pewnych nieporozumień, ale z reguły te koty dobrze dogadują się z innymi zwierzętami. Szósta ciekawostka oczywiście dotyczy tego, że to kot bardzo uczuciowy. To taki kot, który lubi pieszczoty, oczywiście tylko wtedy, kiedy on się o to upomni, tylko że należy do kotów, które robią to dosyć często. One lubią, kiedy jednak ci opiekunowie są opiekunami, którzy wezmą na kolana, pogłaskają, chociaż z przytulaniem to jest różnie, o tym musicie wiedzieć. To nie jest zawsze taka forma, którą koty tolerują. I tu musicie pamiętać, że to kot, który naprawdę jest kotem bardzo uczuciowym, lubiącym pokazywać te uczucia i tak jak powiedziałem w jednym z pierwszych punktów, potrafiący upominać się mocno o te właśnie czułość. Siódma najważniejsza informacja. Oczywiście są to koty, które w doskonały sposób odnajdują się jako koty rodzinne. Są to koty, które dogadują się z tymi najmłodszymi, oczywiście kiedy nauczymy obie strony, jak się zachowywać, jak się bawić, ale kot syjamski należy do kotów, które lubią towarzystwo, tak jak już mówiłem dwukrotnie, lubią, kiedy obok nich coś się dzieje, ale nie znaczy to, żeby było jakieś wielkie szaleństwo. Są kotami, które po prostu z bycia kotem rodzinnym wyciągają wiele pozytywnych rzeczy. To kot, który życie w takiej większej grupie, czyli z rodziną, potrafi bardzo dobrze wykorzystać. Więcej zabawy, więcej głaskania, więcej smakołyków. To też jest coś bardzo ważnego dla tych kotów i ten kot w doskonały sposób wykorzystuje to złe słowo, ale tu można powiedzieć pasujące, właśnie bycie kotem rodzinnym. To oczywiście to, że są to koty odporne i długowieczne. Są to koty, które potrafią być z nami przez wiele lat, które potrafią żyć 18, nawet 19 lat. Koty, którym raczej rzadko coś dolega. Oczywiście tutaj pamiętajcie, że opieka to jest coś bardzo ważnego i z niej nigdy nie możemy zrezygnować. To jest oczywiście oczywistość. Dużo oczywiście dzisiaj coś mówię, ale taki dzień. Zima, a wiecie, jaki mam stosunek do zimy. Jest zimno. To jest podstawowy zarzut z mojej strony.
I ten kot w odpowiednich warunkach może być z nami bardzo długo. Nie zwalnia nas to oczywiście z tego, żebyśmy się nimi opiekowali, żebyśmy o nie dbali. O tym warto pamiętać. Przedostatnia rzecz to oczywiście to, że to są koty dosyć rozgadane, tak to może ujmijmy. One często wokalizują, one dużo wokalizują, one często używają właśnie tego swojego głosu, żeby nam coś zakomunikować, żeby się o coś upomnieć, żeby nas do czegoś zachęcić. Dużo mówienia ze strony tych kotów. Można powiedzieć, że ja jestem takim kotem, człowiekiem, który właśnie też jest taki rozgadany, ale że nie wszyscy chcą słuchać o tych psach i o tych kotach, no to mam was i mogę sobie porozmawiać na ten temat właśnie, który mnie interesuje bardzo mocno. I to niektórym przeszkadza. To, że te koty są rozgadane, to, że one dużo, dużo, dużo wokalizują, to nie jest coś, co będzie nam przeszkadzało. To nie jest też takie coś, że on jest w tym dokuczliwy, czy to bardzo przeszkadza. Nie. No chyba że nie zapewnimy mu tego, czego potrzebuje, ale tak, to nie powinno to stwarzać żadnych problemów. Ostatnia, dziesiąta rzecz to oczywiście to, że to kot bardzo inteligentny, kot sprytny i nie wykorzystujący tego tylko przeciwko nam, czyli przeciwko niektórym ludziom, którzy im czegoś nie chcą zapewnić, albo też po prostu wykorzystuje to, żeby jemu było lepiej w znaczeniu kotu. Ale to oznacza też, że są to koty, które można szkolić. Tak, niektóre koty, wszystkie koty można czegoś nauczyć, ale niektóre koty są w tym troszkę lepsze, troszkę bardziej do tego chętne. I właśnie koty syjamskie należą do kotów, które są w tej materii łatwiejsze, łatwiej je nauczyć, chętniej się uczą. Warto to robić, o czym wielokrotnie mówiłem. I to jest takie 10 najważniejszych informacji. Oczywiście to kot, który powinien odnaleźć się u większości z nas, jeśli mamy dla niego wystarczającą ilość czasu, ponieważ to kot, który potrzebuje tego czasu i to jest bardzo ważna sprawa, ponieważ kiedy będziemy mieć dla niego czas, to i oczywiście będziemy mieć czas, żeby się z nim pobawić, żeby zapewnić mu odpowiednią aktywność i naszą obecność. I wtedy staje się kotem naprawdę idealnym. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję za to, że jesteście, oglądacie, polecacie znajomym na swoich mediach społecznościowych, że spoglądacie na inne kanały, na inne materiały, co też jest dla mnie bardzo ważne, oraz za takie wsparcie bardziej wymierne, takie jak Patronite, postawienie symbolicznej kawy, czy też funkcję, czy też komentarz z super podziękowaniem, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję, a szczególnie za to, że jesteście, że oglądacie. Macie doświadczenie z tymi kotami, chcecie podzielić się tymi informacjami, zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy. I na dzisiaj dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia ponownie.